Witam Was w kolejnym odcinku z aktualizacji. Jestem dzisiaj z Ritą. I pojedziemy sobie na padok. Nie mogę ogólnie z nią gadać, ponieważ nic nie łapę, a ja, wiecie, to nie mam mikrofonu. Chodź do koni. Okay. No. I zobaczymy, który jej się najbardziej podoba. No. O kurde, poszło do knapsztrubu. Mi się ogólnie podoba tamten karusek, jednak mi się jeden podoba. A, dobra, już idzie. Który najbardziej Ci się podoba? O, chyba myszaty. Ale nawet mi się zaczął podobać Oreo. Nie, wszyscy zaczynają mi się podobać. Oreo. Okej. Fajnie. Ja też mi się podoba. No i tutaj dodali mysza tego. Nie, no ładny, tylko nie ma takich, są tylko kare. Ale też chyba są Oreo, ale nie wiem. Kare. Ten dodali. Ten był, bo wiem, był w zimowej wiosce, której nie ma. No i dodali oczywiście wyścig. I powiem Wam, że będą nowe zadania z fabuły. Tak? Nowe zadania z fabuły chyba za tydzień, ale nie wiem dokładnie. Napiszę, idziemy do... Mistrzostwa zaczęły się 3 minuty, 4 minuty temu. Przepraszam, że tak będę pisać, ale dzisiaj gościem jest Rita Greenpeak. Aha, okej. No to ja sobie idę do Moorland. Napiszę jej. Do Mur. Tak. No, trochę słabo.
O, ktoś na pierwszej generacji. Jedziemy do stajni Moorland. Okej. Czekam, czekam, czekam. Patrzę, patrzę, patrzę. No i jedziemy do stajni Moorland. Dzisiaj nagrywam innym programem, wiem. Chociaż i tak nie będzie tej licencji raczej, a jeśli będzie, no to przepraszam, nagrywam Mobizenem. Bo nie chciało mi się tamten. Chodź, chodź, chodź. O matko, jak mi trochę zladżyło. O matko, o matko. Chociaż mam procesor Intel Core i5, ale zladżyło mi i 30, no. Okej. Tu jest nowa Niwa. Nowa Stacy. Nie. O, cześć. Przyjaźnisz się z Bobcatami? Naprawdę przydałaby mi się pomoc. 20 PD? Jestem Stacy, dopiero co przeprowadziłam się do Moorland. Tak, ona była. Ona już była, bo widziałem ją i zastanawiam, co ona tu robi? No. Kiedyś byłam w jednym klubie jeździeckim z kuzynką Loretty, Elizą. Dlatego teraz Loretta i Tan zaprosiły mnie do Bobcatów. Ale mam szczęście, że trafił mi się nowy klub, w którym mogę trenować. Jednak jeśli mam być szczera, tutejsze treningi są trochę niewystarczające. Szlaki przełajowe są świetne, ale naprawdę wyjątkowy klub cechuje dyscyplina. Potrzebujemy odpowiedniego harmonogramu i właściwych ćwiczeń, by przygotować koń... A, przeklikałem, nie to. Loretta pozwoliła mi prowadzić treningi skoków przez przeszkody na tutejszym wybiegu. Tak się stajemy najlepsi, pomagając sobie nawzajem przy odrobinie ćwiczeń. Bobcaty będą naprawdę mocnymi zawodniczkami, a skoro masz kurtkę naszego klubu, jesteś jedną z nas i chętnie bym z tobą potrenowała, ale najpierw potrzebuję. Pachołki musimy zbierać. Okej. Ja koło nowych wyścigów. Aha! Ej, dobra, już wiem, do czego służyły te pachołki.
Serio? Serio? I tutaj był ten pachołek? <gasps> Ej! Ej! Teraz już to wiem, do czego to służyło. I Stacy tutaj była, tylko nie było tych zadań. O matko bosko. I tutaj był pachołek, którego mogliśmy wcześniej zebrać. Czyli już wiemy, o co chodzi. <laughs> O, SSO robi świetne bugi. No to i to był przedmiot zadania, okej. Czemu? Są dla wszystkich. No są dla wszystkich, bo wiem. A właśnie nie będę razie się czytać aktualizacji. Może potem sobie zerknę i pokażę wam najwyżej. Podczas montażu wkleję. Jeżeli byście to chcieli. Ja nie mam repki i mam. I mam zad. Ja też nie mam repki, właśnie. Przepraszam, do ostatniego tylko trzeba mieć SR. To bardzo proste ćwiczenie. Chcę zobaczyć, czy sobie z nim poradzisz, bo jeszcze nie widziałam, jak jeździsz. Ruszaj i przekonajmy się, czy jesteś gotowa na bardziej zaawansowane treningi. Uuu. O, dobra. A tu <laughs> nagle się pomnożyły pachołki, dobra. No, ja nie słyszę. Ile? 10 minut? Nie, ja sobie zrobię screena. Rozkraczyło się. <laughs> O, jednak print screenem nie robi się. Bo chociaż mi się nie zapisują. Niektóre mi się nie zapisują, niektóre zapisują. Screeny, które robię przez print screena. Windows i print screen nie zapisują mi się, więc to jest dziwne. A! Przeklikałem znowu. Spierniczać. <laughs> Okej. Czekaj. Okej. No, jednak nie będziemy razem po prostu, no. Chciałabym umożliwić Ci trenowanie na bardziej wymagającym torze z przeszkodami, ale mam pewien problem. No, ja już oglądałem jakby coś, odcinek u Ari. Ogólnie dam linka do kanału w opisie. Spróbuję w końcu zrobić opis. Gdy przygotowałam przeszkody do kolejnego treningu, skończyły mi się różowe drągi.
Na szczęście Jenna pożyczyła mi kilka, ale zielonych i mamy je pomalować. Wygląda jednak na to, że tego odcienia zieleni <laughs> używają największe rywalki naszego klubu, czyli Bulldogs. One są w chyba Eponie. Tak być nie może, jak powiedziała Loretta. Bobcaty ubierają się na różowo i używają różowego, nie tylko w środy. <laughs> Czyli trzeba przemalować dronki na różowo, nie? Łap się za pędzel. Im szybciej skończymy, tym szybciej zaczniemy lekcję. Dobra, to już będzie 40 PD. Zaczynamy powoli wbijać tu 21 level. O, no to chyba się zaczyna coś w tym roku dziać. Ej, gdzie to jest? Gdzie to mam? A tu. I nagle mi się, no właśnie, pomnożyło mi się. Wy będziecie słuchać, ja sobie zobaczę potem, jaki dźwięk jest tego i wyścigów. Oczywiście, no ale mnożą nam się, serio. Mnożą nam się wiaderka farby. To jest trochę dziwne. O. Aha, no. Świetnie, świetnie, SSO, znowu bug. O, i już nie ma płetwusia, nie ma lodu, nie ma zimowej wioski. O matko, nie. Czemu, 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 czemu? Lag był przez chwilę. Dronki mają teraz idealny odcień różu bobcatów, skoro Roleta, toaleta nie będzie już miała nic przeciwko, mogę zająć się torem. Okej. Farba jeszcze nie wyschła, więc Ametyst Aura będzie potrzebował twojej pomocy przy skokach. Chyba że chcesz, by maść twojego konia pasował do barw klubu. Tak, i myślę, że tutaj powinno być zadanie na jutro, ponieważ tutaj jest tak, że nagle w sekundę wysycha farba, więc to jest trochę nielogiczne. Okej. Gotowa na drugą lekcję? A, dobra, muszę być na koniu. To zaraz przeczytam. No. Hop, hej, no, dej! Potem wszystkich usunę, ale to jest do celu odcinka. O, proszę bardzo. Gotowa na drugą lekcję. Ten tor jest trochę bardziej złożony niż poprzedni, ale to wciąż podstawy. Oczywiście nawet doświadczeni jeźdźcy czasami muszą przypominać sobie rzeczy elementarne. Wiesz, że najlepsi zawodowcy rzadko ćwiczą z przeszkodami tak wysokimi jak na zawodach. Nie, nie wiedziałem, ponieważ no, lubię konie i tak dalej, ale ja tylko raz jeździłem na koniu, więc za bardzo nie jestem w temacie. Cipiusie.
<laughs> Okej. Używanie niższych przeszkód, takich jak kozły czy koperty, mniej obciążą konia, ale zmniejsząc ryzyko kontuzji i pozwalając na dłuższe treningi. Wypróbuj ten tor, Nadia. Dasz radę chyba, mój koń. Dobra, ej, nie wiem ile mam już PD. 45 plus 25 to jest za trudne. Nie wiem. 70? 65? Dobra, nieważne. Po prostu dużo wbije. Fajnie, że w końcu dali po 20 PD, a nie po 5. I 3 wyścigi. Dobra, mam 10 minut, więc co to dla mnie? W końcu, ale ładnie tu. Tylko trochę małe to. Małe przeszkody i koniec. Dobra, koniec w końcu. <laughs> Cipiusie, <laughs> jak ona to nazwała. Tam Amelia Soundland, czy nie wiem jak. No chodź, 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 chodź. No, nieźle się spisałaś. Dobre ułożenie ciała. Tak myślę, że niedługo będziesz gotowa na tor zawodowy. No. Oto tor. No i tu jest zadanie dla Star Riderów. Jak na razie idzie Wam świetnie. Jeśli Ty i Amethyst Aura jesteście gotowi, chciałabym Wam pokazać coś trudniejszego. Prawdziwy tor z przeszkodami, które można spotkać na zawodach. Gotowa? No to zacznijmy. Ej, kurde. Fajnie, że mamy, ale powiem Wam, że będzie na pewno chyba krótszy odcinek. O, jak ładnie. Krótszy odcinek. Jeżeli chodzi o tamtego, bo tamten to był taki długi, że ja nie wiem po prostu. O dobra, i tutaj koń może się wyrobić. Jak to nie przejechałem? Jak? Jak? Powiedzcie mi jak. Proszę. Przecież ja jechałem tu, o. Czy ja mam nagle przez środek przejechać? No tu jechałem. O, teraz mi zaliczyło. Nie wiem. Ej, tu już się nie mogłem prawie wyrobić, ale już koniec. Ma za małą zwinność. Czy za dużą? Nie wiem. A ona wbijam tymi klawiszami. Ty i Amethyst Aura spisaliście się jak zawodowcy. Ten tor jest dosyć prosty w porównaniu z tym, co spotkasz na prawdziwych zawodach. Jeśli chcesz poprawić swoje umiejętności, musisz poszukać innego miejsca na Jorviku. Ponoć arena jeździecka w pobliżu Srebrnej Polany ma bardzo wymagające tory. Oczywiście mam nadzieję, że zaraz wracam. Jestem. Nie mów tego Loretcie, ale ty i Amethyst Aura moglibyście... O, byłaś moją ulubioną uczennicą. Nie mów tego Loretcie, ale ty i Amethyst Aura moglibyście ją nauczyć kilku sztuczek. O Jezu, koniec. Serio. Serio, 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 serio.
Och, no i nic. No i dupa. Bardzo fajnie, że dodali jakieś wyścigi i zadania, które dają dużo PD. Tylko brakuje mi trochę zadań takich z fabuły. Ostatnio chyba fabuła... Nie no. Zapomniałem, kiedy była ostatnia fabuła. Chyba 2 lata temu prawie. No, bo 2019 listopad. No, chyba, oczywiście, ale potem były wspomnienia Kartryny, ale ja to nie liczę jako fabuła, tylko jako zbieranki takie. No, myślę, że odcinek Wam się spodobał. Wiem, że nie zatrzymałem OBS-a. No, dziękuję za oglądanie. Ja już <laughs> będę kończyć. Czekaj, co? A, dobra. Ile trwa odcinek? 17 minut. Tyle co poprzedni. Dziękuję za oglądanie.